Godzinie 15. Gorąco polecamy także zakup firmy Ligi Przemysław Nakręconego przez firmę Sora profesjonalnie nakręconą przez 3 45 lat obroty piłki nożnej. Jego cena to 11,60.
Zawsze Polski! Śląsko Polski! Zawsze Polski! Śląsko Polski!
Za chwilę przed Państwem
Jest zginęła, póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przecie partner będzie Polakami,
Dziękuję bardzo. Za chwilę przed Państwem rozpoczęcie piątej i szóstej edycji konkursu SMS-owego zorganizowanego przez Energetykę Opolskiego biznesowego partnera Opolskiego Klubu Sportowego ODRA. A po wygranej wystawcy konkursu uczestnicy konkursu nagradzają za najlepszą grę Damiana Robiczka, grającego z numerem 12. Otrzymuje on od SK Nagrodę pieniężną, prezentację Odra będzie wykazać zawodnika. W piątej i szóstej edycji konkursu wśród losujących wybrani zostali kibice, których nagrodzimy karnetem na sezon 2010-2011. Zwycięzca konkursu wystarczy po zakończeniu spotkania wysłać SMS o treści SO. Numer zawodnika pod numer 7101. Koszt SMS-a wynosi złoty 22. Wśród uczestników konkursu rozlosowane zostaną karnety na sezon 2010-2011, a zawodnik, który otrzyma największą ilość Państwa głosów.
Opuścimy cię, nigdy cię nie zdradzimy, bo my kochamy cię.
W drużynie gości Rozwoju Katowice następuje zmiana. Na boisko wchodzi Sebastian Tomik grający z numerem 20 Miejsce Sebastiana P. I wchodzi Bartłomiej Legówka.
Śpiewa z nami! Cała Gdynia śpiewa z nami! Cała Gdynia śpiewa z nami!
I na 3, 4 jeszcze jeden, ale na pełnej. 3, 4!
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Znowu dzisiaj wygra mecz!
Znowu dzisiaj wygra mecz!
Nasza Odra też!
Nasza Odra! My kochamy cię, bo w naszych sercach jest opolski OKS, aż po życia kres.
Odra Opole! My kochamy cię! Bo w naszych sercach jest opolski OKS, aż po życia kres. Odra to my, Opolska szlachta, róg niebiesko-czerwony. Odra to my, Odra to my, Opolska szlachta, róg niebiesko-czerwony. Jesteśmy tu, wspieramy cię, będziemy z tobą dziś na dobre i na złe. Odra to my, Odra to my, będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi.
Królową Śląska!
Tylko Polonia, ona na zawsze w sercach naszych jest, na wieki będzie przez nas wielbiona, dumą
Odra Wódka Polonia!
Odra Wódka Polonia, Odra Wódka Polonia, hej! Odra Wódka Polonia, Odra Wódka Polonia, Odra Wódka Polonia.
Meczem naszego klubu Agencja Agat, Agencja Przewozu Turystycznej. Dystrybutor marki Kurde,
Piotrek! Rafi! Dajcie!
Informujemy i zapraszamy do stoisk z posiłkami i napojami wystawionymi przez
Dziękuję! Dziękuję!
Stronę internetową www.radiowaopole.pl. Restauracja mieści się w budynku Dawnej Opolskiej, ulica Stacja Bytomska. Zapraszamy Państwa do kupowania koszulek w niebiesko-czerwonych barwach z napisem Opolski Klub Sportowy. Koszulki są efektowne i coraz więcej osób pojawia się w nich na meczach naszej drużyny. Koszulkę można nabyć za jedyne 30 zł. Dostępne są w siedzibie klubu w godzinach od 10 do 16. Zapraszamy także do stoiska z klubowymi gadżetami. Znajdują tam Państwo kubki, koszulki, tekturówki, smycze oraz firmy 65-lecia opolskiej piłki nożnej. Zapraszamy także na stronę internetową naszego klubu www.
Generalnie chodzi mi o pierwszą połowę i waszą postawę w obronie, bo strasznie dzisiaj dużo błędów popełniliście.
Tak, to prawda. W tyle sytuacji, jak miał dzisiaj przeciwnik klarownych, to nie ma żadny zespół, który tu przyjeżdżał, a nawet na wyjeździe nie mieli zespoły, które grały przeciwko nam. Prawda jest taka, że muszę podziękować Damianowi, że ten wynik się skończył tak, jak się skończył 2-2 i tylko jemu zasługa, bo prawda jest taka, że nawet na ten żeśmy nie zasłużyli. Grą w pierwszej połowie.
Z czego to wynikało? Z jakiegoś braku koncentracji?
Można powiedzieć, że nie wiem, zagraliśmy w ogóle, cały jako zespół zagraliśmy, że środkowi pomocnicy nie cofali się do tyłu, nie mieli zbierać piłki, nie zbierali tych piłek. Te piłki zbierali natomiast przeciwnicy i można powiedzieć, że przewagą liczebną, na przykład 6 na 4 nas obrońców przeważali i te sytuacje wychodziły tak, że sam na sam i dla nas w bramce i to.
Proszę o krótki komentarz dzisiejszego meczu.
No, trudne spotkanie. Nie wiem, myślę, że decydującym momentem była sytuacja Jaworskiego na 2-0. No, wręcz idealna, wymarzona. Powinna dać nam oddech. W zasadzie zagraliśmy niezłe spotkanie i dwa razy wychodziliśmy na prowadzenie, natomiast no dzisiaj takiej zabrakło nam determinacji w tyłach, większego spokoju. No, żaden zespół nie stworzył tylu sytuacji co Rozwój i stąd ten remis. No, też nie wykorzystaliśmy sytuacji w polu karnym. Sam Brzozowski w drugiej połowie przynajmniej powinien ze 3 bramki strzelić ze stałych fragmentów gry po rzutach rożnych. No, strzelił jedno. Mamy niedosyt, musimy odrobić teraz w Skałce ten dzisiejszy remis.
Chcieliśmy wspólnie ze Stowarzyszeniem Jedna Odra zaprosić trenera na wywiad podsumowujący rundę jesienną. Przyjmuje trener zaproszenie nasze?
No oczywiście, jak najbardziej. Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie i tylko ustalmy termin. Jestem do dyspozycji.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo trudny przeciwnik, postawił bardzo wysoką poprzeczkę, strzelił nam dwie bramki, głupio straciliśmy, też strzeliliśmy dwie bramki, mogliśmy też wygrać. Jesteśmy niezadowoleni. Do Żabnicy jedziemy po 3 punkty, żeby pokazać tam, bo kibiców nie chcą wpuścić, że nie mają racji tam działacze.
Strasznie dziurawa obrona dzisiaj była.
No, taki dzień dzisiaj chyba był, niefartowny.
Dzięki.